No hej wam cześć. Dzisiaj, no, tak jak wcześniej w poście pi yy, pisałem, byliśmy rano z Felą na, na zabiegu u weterynarza. Tak. I dzisiaj, no, na filmie jest <laughs> ekipa zmniejszona, bo Felę wiadomo, trzeba, trzeba izolować na razie od nich. Także dzisiaj bez Feli. Yy, tak to co, no wszystko, wszystko to co najważniejsze, czyli no udało się, Fela, Fela się czuje dobrze. Jak oczywiście może się czuć pies, yy, no yy, ileś tam godzin po zabiegu. Już nawet chciała, <clears throat> no chciała na zewnątrz wyjść i <laughs> no po coś innego niż załatwienie, bo to nie chodziło o załatwienie się. Ale wiadomo, trzeba ją na razie ograniczać w tym. No ja wiem, że ty, Szarik, tu jesteś, no. Ty lubisz, lubisz się chować tutaj pod ławką. E, co tam, co tam trzeba powiedzieć? E, no nie wiem, zajęło to jakieś półtorej godziny. Tak? E, no to tam ogólnie do weterynarza mam kawałek. E, znaczy kawałek mam. Gdzieś tam mniej więcej piętnaście kilometrów. Co nie, Białka? No ale tak się złożyło, że akurat yy, no tam dosłownie z dwa kilometry jakieś od weterynarza byłem. Byłem w tym czasie na, no nazwijmy to takich zakupach w sklepie ogrodniczym, więc tam się nie spieszyłem i akurat no tak mi zleciało, że no jeszcze tam byłem w dwóch innych miejscach po drodze. Tak mi zleciało, że, że mogłem akurat po skończonych zakupach jechać, jechać już po Felę. No tak co co tam, no w, jeśli chodzi... No miałem ogólnie rano coś nagrać przed wyjazdem, ale przez to, że no niby yy, wstałem wy, wystarczająco wcześnie i tak dalej, ale ja się nie, nie lubię od rana, od rana spieszyć, więc tak wyszło, że byliśmy piętnaście minut przed czasem, więc już stwierdziłem, że wolę być przed czasem niż, niż jeszcze tutaj, no powiedzmy stracić ileś tam czasu na nagrywanie i być na, Na styk, tak? Bo dojechaliśmy, no to Fela sobie jeszcze po, pochodziła na smyczy, tam pozwiedzała ogródek, bo ma weterynarz taki spory z takim stawem i jeszcze na tym stawie jest takie, nazwijmy to taki pomost. Już tam Fela chciała wejść, ale ja za nią nie wchodziłem na ten pomost, bo no nie wiadomo, czy on jest do wchodzenia, czy nie. Wolałem nie sprawdzać, a zresztą Fela jeszcze by wymyśliła, że z pomostu będzie chciała skoczyć do, do stawu, więc <laughs> różnie by mogło być. No, weterynarza, no to wiadomo. Eee, ogólnie te, te nasze, nasze psy jakoś wetery, tego weterynarza nie lubią i Fela też. <laughs> Tam miał taką swoją, nazwijmy to, asystentkę weterynarz, to na nią nic, a na weterynarza no, obwarczała go. No ale tam bez jakichś większych problemów się udało wszystko yy, no, załatwić. Nie, nie było żadnych komplikacji, w sensie, no, że Fela się wyrywała jakoś bardzo i tak, i tak dalej. No. Wszystko, wszystko dobrze. Z Felą tak, no i z weterynarzem też wszystko dobrze, więc to też, też się zgadza, nie Szarik? Yy, no i co tam? Hmm. No wiadomo, po, po, po jak już ją przyjechałem odebrać, no to co? Tam no instrukcje, co i, co i tak dalej. No dostała tabletki, dwa rodzaje. I oczywiście mam rozpiskę, jak je dawać. No i wiadomo, fe-, Felę trzeba na razie obserwować. No i to dobrze tak wyszło, że to akurat, no tak właśnie chciałem na piątek, bo wiedziałem, że ten piątek będzie ciut luź-, ciut luźniejszy. Jutro sobota, więc te pierwsze dwa dni, które są takie jednak kluczowe, no to, to Feli można, że tak powiem, pilnować, co się z nią dzieje. No, w wystarczającym stopniu. Co, Białka, zgadzasz się? Ty też pojedziesz za jakiś czas, nie? Żebyś tu małych białek nam nie, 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 nie stworzyła. <laughs> Tak, tak. Yy, no, no to jeśli chodzi o Felę, no to chyba wszystko. A, gdzie, gdzie Fela teraz urzęduje? Bo wiadomo, musiała mieć taki swój spok-, pokój, w którym będzie miała spokojnie i tak dalej, no to jej uszykowałem w tym pokoju, co wcześniej Białka mieszkała.
Tam ma swoje, swoje łóżko na razie przeniesione, no bo wiadomo, na tym tarasie nie mogłaby, bo teraz wiadomo jak jest ciepło, więc tam jest dla niej za ciepło, a tam to pomieszczenie właśnie jest fajne, chłodne, więc no. Więc akurat na, na teraz te wyższe temperatury tam jej pasuje. Wszystko tam ma. Wszystko co trzeba. Też jej kupiłem taką jakąś fajniejszą, mokrą karmę, no bo wiadomo, z początku będzie musiała dostawać mokrą przez te pierwsze dni. Przynajmniej pierwsze dni. To tam jeszcze się wiadomo dalej będę konsultował, bo nie wszystko też zapamiętałem, co miałem powiedziane, nie wszystko sobie zapisałem, więc wiadomo, Szarik, nie? Ty już jesteś, ty już jesteś wygojony całkowicie. To teraz, teraz Felis. E, nazwijmy to pora. No co miączysz? No głaszczę się tak. No wiadomo, yy, tam te pierwsze kilka dni mam, no jakby, no nie, że całkowicie izolować Szarika i Felę, ale tylko, tylko w momentach, gdzie mogę ich pilnować, no to mogą być razem, no bo zawsze jest taka jakaś opcja, że, że Szarik będzie gdzieś tam próbował wylizywać yy, Felę. On ogólnie takich rzeczy nie robił, ale widziałem, że czas, czasami ją tak jakby wygryza. Tak jakby jej próbował pchły wygrywa, wygryzać czy coś takiego. Ale no, nie wylizuje jej, tylko właśnie to jej widziałem parę razy robił. Więc wiadomo, trzeba pilnować. A ty co mnie zaczepiasz, Białka? No, ma oczywiście kołnierz. Yy, no, na razie... No, psy nie lubią tych kołnierzy, no ale to musi być. Nie? Dobra. E, co? No to Fela... Mm, no, Fela ogólnie schudła, bo była też ważona, wiadomo, przed podaniem znie- znieczulenia, to miała nawet niecałe dziesięć kilo. A przecież ona w pewnym momencie miała ponad dwanaście, więc... No, ale teraz ona tyle biega i, i tych wszystkich innych rzeczy robi, że, że straciła tam swoją wagę taką e, dziecięcą, nazwijmy to. Co, Szarik, co? E, no, to jeśli chodzi o Felę, to chyba wszystko. Mm, co, chciałeś na mnie skoczyć? Czy skoczna, skoczna kito? No i tak to jeszcze przy, nazwijmy to przy okazji, Szarik też dostał kolejną partię z tabletek swoich nastawy. I też mu będę teraz dawał przez tam ileś dni, no kwestia na ile starczą. Też mam rozpisane, więc Szarik też ma. Żeby, Mu się tu wszystko ładnie trzymało, nie? Żebyś mógł biegać, za, żebyś za Felą nadążał. <laughs> Co, nie, nie, nie wyrywasz łapy, jak ci biorę? No, widzisz, zazwyczaj wyrywa. Okej, to myślę, że opowiedziałem o wszystkim, co najważniejsze. No, gdybym o czymś zapomniał, to na pewno mi przypomnicie w zapytaniach. No, jak już, jak, jak, jak już Fela będzie w takim, nazwijmy to, stanie, gdzie stwierdzę, że no, też, też może już na filmie wystąpić, to, to oczywiście też będzie. No, to myślę, że tyle na dzisiaj. Taki bardziej przegadany ten e, odcinek, no ale nic tam nie nagrywałem w, w czasie, no, w sensie w drodze do, ani tam jak na miejscu byliśmy, bo wiadomo, to nie jest najważniejsze dla mnie. Najważniejsze było dojechać i wszystko, żeby było gites, nie Szarik? Ale masz, ale masz drapiące poduchy. Normalnie jak moje pięty. <laughs> Dobra, to co? Dzisiaj na tyle. Także co, dzięki za oglądanie. <laughs> Trzymajcie się. No i cześć. Ty, Białka, wygodnie ci na tej łopatce, tak? No nie wiem, czy to takie wygodne.